my w Medilu jechali do i je przejeżdżali wila taką missadę, dobudowując ziemi raz. Zgadała się taka historia, jaką Ali dokładniejszy zwracał mi, pro opowiadania pro ludynu, jaka, no ludyna, jaka ma pole, kilka hektarów pola. Ale na całą poli, ziemia, nie dużo urożajna, kamień, pisok. no więc tam ktoś próbował siaty kopaty, bidlewaty, ale ta ci nie przynosiła płodów. Próbował trzymać tam jakieś i kozy, też ją oceniczone dawało i tak bidnował, bidnowałcy człowiek bidnował, aż kiedyś Przyszli do niego geologii i każdy pozwólcie sprawdzić waszą ziemię, bo my tak podzieliśmy że tutaj coś może buty Sprawdzili tę ziemię i okazało się, że pod ziemią wielkie pokłady nafty. I zrobili skwardlinę i zaczęli dobierać naftę. I ten człowiek stał duża, duża bardzo. Moisej wziął palce w ręki i wdarł skał. Nikt nie może pójść i że w tej skał jest woda. Ale Bóg powiedział Mojżesiewi, tu wdarysz i... Wyteczesi skały źródła wody. My nawet nie podejrzewamy, jakie wielkie duchowe bogactwo jest w każdym z nas. Każdy z nas jest bogaty przed Bohem. I to nie jest nasze bogactwo. To jest bogactwo, jakie w nas pokładał Pan w podczas taństwa chrzestwienia. Kiedy my byli ochrzczeni, Duch Święty osłyszał w nas. I stał w nas źródłem. Nie źródłem neftu, ale źródłem żywej wody. To jest takiej wody, jaka daje życie wieczne. I każdy z nas to w sobie nosi. Każdy z nas nosi w sobie Ducha Światowego poczynając od naszego naszochreszczy tylko co może być tak, że czerwo zasypane kamieniem serce ludyny, jaka żywe daleko od Boga, Biblia często porównuje do kamienia i my na raz chworymo zakamieniłe serce, zakamieniłe serce. I dlatego my nie odkrywamy w sobie tej błagodawki, jaką w nas pokłał Bóg. I nam może zdawać się ja nic nie umiedł. I my możemy narykać, że ja umieram od spraw, Ja sprawuję i nie mam gdzie się i szukajemy szukamy wody, pijemy z jakiejś grzesznej kałabani, jaką nam daje ten świat, zadowolenia, radości tego świata, merskie zadowolenia, materialne zadowolenia. Jakaś gęsta kałabania z której pijemy wodę z błotem, a nie znamy, że w, w moim wnętrzu jest źródło. Lubów Boga wlita w serca nasze świętym duchem, co nam dany. Poworyc nam święty Pawło apostoł w posłaniu do Rynia. I dzisiejsza zustycz z żynko-i samarianką to jakby odkrycia tego dżerawa. Dam Tobie wody żywo. Woda żywa to woda prisna. W Palestynie jest znaczna część terytorii to pustynia, to jest miejsca bez wody, gdzie każde źródło, czy każda e, krynica to wielki skarb. Zresztą i podobno i tutaj, kiedy my przyjechali w Krym, czy że przystna woda to wielki skarb, my musimy jej kupować. Dla picia kupujemy przystną wodę czystą, bo nawet ta, z kranów nas steczę to w serwisową na sołona. Sołona i wodoju nie można napytać. Musimy kupić wody, Ale lekki skarb. A Jezus daje tej żyńce obietnicę. Ja dam tobie wodę żywą. To taką wodę, jaka tobie das do życia. Nie będziesz musiał się do tej e, tyrnycy one też musieli z miasta, i Ty gdzieś daleko poza miasto do kiernicy, jaką wykopał Jakow i tam czerpać wodę i należeć do miasta. Gdzieś ta kiernica była na górze, pod górę trzeba było iść. Kiedyś widziałem taki film e, o misji afrykańskiej, gdzie <coughs> dzieci idą z takimi plasmasowymi baniakami po 5 litrów idą z ranku kilka kilometrów gdzieś tam 5-6 kilometrów w górę do Dżerała nabierają wody i należy wziąć małe dzieci wziąć te baniaki do domu żeby przynieść wodę nie trzeba, że budę tobie chodzić do tej klinicy bo w Tobie Robi je dżereło. I Jezus odkrywając czyli c jednocześnie odkrył jej prawdę, prawdę pro jej grzech, prawdę pro tych człowiekików, z jakimi, jakimi ona żyła paralubnym życiem. To, to pokazał jej, że brzmią wodę wodu żywu, trzeba nawernutysa. Wczoraj my, że c nawernia, po prostu nawernienia chory. Kiedy to wtedy możemy przyjąć wodę żywą, wtedy może stać też dla innych źródłem wody żywej. To mówi w Ewangelii e, wit Joana, te e, słowa, jakie my czytaliśmy e, od dnia podczas modlitwy światła i wody, my czytaliśmy Ewangelii już, że kiedy ktoś sprawuje, i przyjdzie do mnie i pije, a riki wody żywej z znutra Joho. To, to nie tylko widkryjesz w sobie dżereło, z jaką ty możesz czerpać. Ale Ty zmożesz też dla innych stać takim dżerełem czystej, żywej wody. Dzełom Bożej bogłaty. Przez tego Bóg obdaruje tak innych ludzi. Czysto już żywo już wodowe. Amen.